Już mamy z tej strony Zuzia i dzisiaj ze mną Alek, czyli, czyli Zyrons.
Siema.
Nowy odcinek już puszczony i będziemy codziennie robić, jak Alek mówił, daily mówiłeś?
Daily.
Daily.
A i tak w ogóle to mm, moi widzowie em, zobaczyli, muszą zobaczyć dalszą część filmu u Zuzi. E, tutaj, no bo te,
Alek, po co kopiesz, jak mamy wystarczająco?
ale, o patrz, mam y, równo stack, dobra.
Ja... A.
Cho- chodź za mną.
Tędy!
Aha. Ale mi nie tędy przy... Dobra, widzowie, jeszcze pogubiłem kompletnie. Czekajcie, widzowie.
Czekaj, nie tędy przeszliśmy?
Ała, moja myszka.
Nie, dobrze idę.
Dobra. Eee, idę.
Chodź za mną, idziesz? Tędy, dobrze, dobrze, pamiętam to.
A ja nie mam żarcia.
Nie pamiętam tego, więc...
A ty...
Znaczy pamiętam, bo tutaj przyszłam i chciałam już iść bez ciebie.
Bo my tu nagrywamy drugi raz e, e, w tym jednym dniu.
Dlatego, bo jakby jutro nie mamy czasu i po prostu rano puścimy.
Tak samo to bym ujął. Kurde.
Kurczę, tu wody na dole nie ma.
Ja zrobię drabinki klacz.
Ach, ale lipa. Pyk, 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 pyk.
Ja robię drabinkę klacz.
Ja nie, bo jak się zabiję, to, to będę mus-, musiało być. Ale a ty będziesz musiał przychodzić na moje kordy?
No pewnie, tak. Ała!
Co?
Spadłem.
Żyjesz?
Ledwo.
Ile masz?
Jedno H P.
Typie!
No nie, trawa to była. Znowu prawie umarłem.
<laughs>
Jestem fatalny.
Uff, straszyłam ty, tylko dwa życia. Okej, jestem na polanie. Takiej. Pierwszy zobaczyć, czy nie ma tu małej owcy. Kurde, nie widzę, więc mogę zabijać.
Ile tu jest owiec? Triliard!
Wiem, zabijam je.
Hmm. Ja już nie mam miejsca w ekwipunku. Ja idę szukać wioski. Tutaj nie mam miejsca w eku już. Albo znajdziemy teraz wioskę, albo nie wiem.
Jesteśmy w dżungli.
No to pewnie będzie większa szansa na wioskę.
Chyba mniejsza. Typie.
Arbuzy!
Ej, chodź w przeciwną stronę od y, dżungli.
A czemu?
Bo nie lubię dżungla.
No, ale to jest malutka dżungla. O Jezus. Tu są nowe rasy psów.
Serio?
No, oswoisz sobie.
Jakie? Daj mi kości, bo ty jak oswoisz to lipa.
Okej, to chodź.
Ej, bo ja mam już pół głodku mało.
Chodź, dobra, no to...
Masz żarcie?
Um, to raz, tak, tak, tak.
Pokaż jaki. Wygląda trochę jak lis. Ale piękny.
Masz, masz go, masz kości.
Uwielbiam lisy.
Oswój sobie.
Um, mam osiem kości.
No oswój go, za tobą jest. Uciekaj, goń go!
Za pierwszą kością!
O, a daj mi kolejne kości.
Chcesz psa, czy nie, nie wolisz kota?
Tak, chcę. Nie, daj ps-, chcę mieć psa.
A m-
Te, tego samego. Za pierwszą.
Ej, ale ty mogłeś kiary mieć.
W międzyczasie właśnie...
To jest tofik! Mamy dwa tofiki.
W międzyczasie udało nam się zdobyć dwa psy. I jeszcze takie same dwa.
A wyżej musisz tak mówić.
No ale to jest akcja! Udało nam się zdobyć dwa psy za pierwszym razem, za dwoma, że jedną kość tu, a jedną kość tu. Więc sobie też muszę zjeść.
Patrz, szkielet.
Nie, proszę, pieski. Nie! Pieski! Uratuję was!
Ja chcę mieć drugiego psa.
Dobra, no to ja najpierw sobie tego ogarnę. Ja mam laga. Bije mnie?
Nie widzę.
O nie.
Wyszłeś. Ale ale ty miałeś kości.
No wiem, chciałem oswoić kolejnego psa.
Ej, ale ja miałam.
Poczekaj, bo nie mam...
Myślałam, że ty wolisz koty.
Koty się rybą oswaja.
No tak, to ryby możesz wszędzie mieć.
Albo, ej, chodź, nasze psy się ożenią.
Ale ja chcę szczeniaka. Ja to muszę zrobić.
Dobra.
Daj.
Poczekaj, łap.
Ale on jest mięso wtedy. A, czekaj to. Ale weź kości, bo to zostały.
To muszę ich odsia- odsiadnąć.
No już możesz. Odsiadnij swojego.
To coś swojego. <gasps> O nie, czy masz mały pupil?
Czemu jest twój?
Ha, ha, ha. Ale fart. To chyba... Może ja miałem mamę. Pies ci ucieka. Może to zależy, kto ma mamę, wiesz? Jeszcze ani jednej kości nie straciliśmy. Ja muszę jedzenie. Zuza, ani jednej kości nie straciliśmy na tego psa. No, chodź, szukamy wioski.
Czekaj.
Siad! Czyli ja mam Tofika, a ty masz kogo?
Ja mam Maję i Lucy.
Maję! A wiesz, czemu powiedziałam Maja?
Czemu?
Dlatego, e, bo też wiesz, który pies ma, e, wiesz kto.
No to ta duża to Maja, a ten mały to Lucy. Ta mała.
Czemu Lucy?
No bo tak pas-, pasuje.
No niech będzie, ale to są, ale my mówimy teraz o Jorkach chyba.
To chodź, poszukamy. Chodź, poszukamy sobie. O zombie.
E, jestem ciekawa, jaka rasa wyjdzie, jak połączymy dwie. Bo to są chyba rasowe psy, nie?
No to same rasowe będą. Czekaj, muszę most zbudować dla mojego pupila.
Chodź.
Muszę most. Stop, nie! Do wody topią się!
Nie utopił się typie, psy umią pływać.
Ale mały! Nie umie wyjść! Jest. Kurde, mógłbym tutaj zbudować bez żadnej wioski. Fajnie by było, nie? Nie?
Ej, a ja nie lubię dżungli.
No ale byśmy zniszczyli drzewa. No nie, pieski, zbudowałem ten most dla was.
Ze, zebiorę bambusy.
No, pewnie upadną.
Bo czasami się przydają.
No.
Jak na przykład yy, w walce między ninją a nie. Ale laga mam.
To wyjdź.
Nie ja mam laga.
Ty masz laga.
Nie, bo...
Nie masz miejsca w eku.
A, a rzeczywiście.
<laughs>
A co ja mogę wyrzucić?
No właśnie, kurde, dlatego chcę wioskę. A myślisz, że po co chcę wioskę aż tak bardzo? Chodź, szybko szukamy wioski.
Ej, młody. Czemu młoda, a nie młody? Wziąłem łuk. Chyba.
Co jest? Znalazłem parę szkieletów. Pieski, gryźcie ich. Z ogony. <gasps> Papuszka!
Ja chcę, ja chcę, ty miałeś dwa psy.
O, <laughs> papuszka to moje ulubione zwierzę.
No ale nie chciałeś mi dać.
Mogę ja mieć papuszkę?
O, mam cztery nasiona.
Papuszka! Nie, kocham cię!
Gdzie jest?
Idę po ciebie, moja kochana.
Nie, Alek!
No to, to znajdziesz następną zwierzę. Przepraszam cię, moja...
Ale ty masz dwa psy!
Papuszka! Wejdź. Chodź. Bo mam papuszkę na ramieniu, patrz, patrz. Patrz za, za ciebie.
Czekaj.
Ej, ale to nie fair było.
Ale papuszka to moje ulubione zwierzę w grze.
To czemu psa miałeś dwa?
No, nie wiedziałem, już zapomniałem, że istnieje coś takiego jak papuszka. Papuszka!
Druga?
Nie, tylko mi z- uciekła.
Idę dalej w las. To ja chcę mieć kota, a ty nie będziesz.
Okej. Chodź, papuszka, papuszka, papuszka.
To idź na prawo.
Czemu?
Bo tam już jest koniec dżungli.
Hej, papuszka. Papuszka! Czemu ona mi ucieka?
Kurczę, nie wiem, wiesz? Mnie chyba zbyt dobrze słychać i mnie za głośno słychać.
Ty papuszki mogą siedzieć.
Ty nie wiedziałeś?
A wiesz, że papuszki tańczą, gdy się puści muzykę?
No, kto nie wiedział? Ej, w niektórych momentach może lepiej mieć cicho to. Hmm.
Nie!
Co?
Papuszka, papuszka, papuszka!
E, bo ja jestem w lesie Endermanów.
O nie, zgubiłem papuszkę.
Ona zawsze do ciebie przyleci, typie.
Dobra. To zobaczymy. Papuszka mi do mnie nie leci. Odfrunęła mi. Zobaczymy tylko, czy, czy zna... O Jezus, jestem w biomie, w biomie, gdzie najłatwiej znaleźć wioskę.
Gdzie?
Akacjowym.
Ej, ale ty tak... Ej, bo ty poszłeś na prawo?
Na lewo.
Ale ty, ty gdzie, jak my się znajdziemy niby?
A ty na które poszłaś stronę?
Powiedziałam ci, żebyś szedł na prawo.
O Jezus. Ale to jest wioska pewnie.
Alek! Pomocy!
No jeju, to użyj tarczy.
Nie mam tarczy.
Rzuciłem ci przecież.
O, rzeczywiście. Mam na wykończeniu siekierkę, więc nie powinnam się bić.
Nie powinnaś, powinnaś, jeśli...
Gdzie jest pies? Ej, gdzie jest Tofik?
O Jezus!
Tofik.
Znalazłem jego ciało.
O, jest tu. <laughs> Co ty kłamiesz?
<laughs>
Idę teraz na lewo. No i wi-
Ale ja ciągle szukać mojej papuszki. Oj, oj, papi.
Nazwałeś papuszkę papi?
No jak?
Opa, dzień się robi.
Papi, kochana, chodź za mną.
Kochana, myślałam, że papi to chłopak.
Co? Sobie w międzyczasie znalazłem też papugę.
A ty cięcie ciągle robisz?
Papi! Nie, nie, nigdy nie robiłem cięć.
Fajnie by było zebrać kakao, bo nigdzie nie znajdziemy kakao.
Nie, bo tu nie ma wiosek.
Ja idę na lewo i cię nie mogę znaleźć.
No, bo ja jestem mądry.
O co to?
Ale nie ciągle na lewo. Poszłem na lewo na chwilę i skręciłem w prawo.
To gdzie wreszcie jesteś?
<laughs>
Ej, bo ja idę ciągle w lewo i widzę zwykły las.
Ja pira poszłem na chwileczkę w lewo na dziesięć sekund. Potem w prawo.
To jest cały czas na lewo. Papuga niebieska i to!
To moja! To moja papuga!
Nie.
Nie ukradniesz mi papiego drugiego.
Kurczę. Kurczę, skończyło mi się nasionka.
No i zgubiłem papiego. Papi! Mój mały wyrosło jeszcze ptaszku. Papi, chodź tu, przytul się.
Które to?
A z papim będziemy przez cały świat. Papi! A. Papi nie jest głodny. Chyba jest chory. Ojej, tu węgiel.
Jest, mam papugę.
Ja znalazłem węgiel.
Idź na lewo ciągle.
Czekaj, muszę najpierw węgiel wykopać. Ile masz węgla?
Ej, bo ja nie wiem, która to moja papuga i gdzie jest moja papuga.
Zgubiłaś ją?
<laughs> Były dwie obok siebie, nie wiedziałam to która i która. Jedna gdzieś powędrowała.
<laughs>
Ale to jest chyba moja.
A papugi nie możesz karmić parę razy. Tylko raz ją możesz nakarmić, gdy się słoi, dopiero za sto dziesięć czterdzieści.
To nie jest moja papuga. O, moja.
Mój papi, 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 papi.
Idziesz ciągle w lewo?
Nie, bo jest rzeka, więc się wracam.
Jak rzeka.
No.
Ale ty jesteś, no to idziesz na prawo.
A może? <laughs> Teraz idę w prawo. Do ciebie. Papi, kocham cię, mój mały dziewczynko.
Ja mam papugę chyba taką samą co twoją.
Jaka jest?
Niebieska.
O nie, ukradłeś mi papiego drugi.
Niebiesko-żółta. No, no nie. Zaczęło padać.
Ja pierw wykopałem dziesięć żelaza i miałem eku pełnego. Jestem głupi, co nie? Wykopałem dziesięć żelaza i nie miałem eku pełnego. Debil.
Papiś, umiesz latać, znajdziesz mnie w potrzebie.
Idziemy dalej. Ja idę szukać Papiego drugiego.
Nie, mój się nazywa, wiesz jak?
Jak? Papi drugi.
Kajak. Powiedz od tyłu kajak.
Kajak.
<laughs> Nie, mój się nazywa Blucia.
Mój się nazywa
Bluciek. A papi to dziewczynka czy chłopiec?
Papi i pa. To coś dziewczynka. <gasps> Wioska.
Gdzie? Żartujesz?
Nie. Właśnie kopię liście. Wioska, patrzcie.
Jak znajdę em, wioskę, to przyjdziesz na te kordy? A gdzie mój pies?
Ja nie umiem wchodzić na kordę.
To ja ci przejdę. O, rzeka jakaś.
No co? Akurat się wróciłem.
O, biała papuga. Potrzebuję żarcia.
A jakie masz kordy?
Moje kordy? Mm. Moje kordy to pięćset dwadzieścia trzy iks dwa dwa jeden.
Oj, oj, oj. Mnie obchodzi tylko X i Z.
Z to minus dwanaście, dwa, tysiąc dwadzieścia, tysiąc dwieście trzydzieści dwa.
Czekaj. Ale powiedz jeszcze raz, napisz na czacie, jakie masz kordy.
Okej. pięć, dwanaście, kropka
I Z. Ja się muzyka nie będę do mojej wioski jeszcze. Ja idę spać.
X. Tu zrobię taką kreskę fajną. I gdzie mogę ją znaleźć?
Co ja piszę? Nie, ale to po...
Mm. Ja zrobię I po prostu.
A,
Nie L, nie. Małe L.
Python stop.
Nie. Hmm. Co mogę? To dam taką. No i y, Z to jest minus. Minus. dwa, trzy, pięć. Kropka. osiem, pięć, trzy.
To pięćset dwanaście?
A co?
Dobra, idę.
Jak coś, to stoi teraz w miejscu.
To stój.
Tofik gdzieś idzie, a... To nazwę swoją papilo. Kurde, oglądałam Paliona, no i papilon <laughs> chciałam powiedzieć, ale się skapłam, że... Kurde, wyłączam kordy, bo mojej papugi nie mogę znaleźć. Bo jest woda niebieska, bo ona też jest niebieska. O, jest. Była u mnie na ramiu.
Ała!
Tofik, a ty będziesz... Blurek, blurek. Alek, nazwałam papugę Blurek.
Brawo, Bluek.
Alek, tylko jest jeden problem.
Taki.
Że nie mam craftingu i nie mam pieca, a jestem głodna.
Już lecę do ciebie z pomocą, mar, mar, malutko.
<coughs>
Ja mam dużo jedzenia. Właśnie spożywam.
Gdzie jesteś? Na jakich?
Ja jestem na osiemset osiemdziesiąt cztery na minus sto, sto siedemdziesiąt. Czyli już prawie jestem.
Mm. No, jeszcze musisz trochę do tyłu.
Co kur...
Tak, do tyłu musisz iść. A Z to jest... Z musisz iść do przodu.
Czekaj, bo właśnie zabijam Endermana.
Nie, Z też musisz iść do tyłu. Ale...
Właśnie zabijam Endermana.
A ty jesteś minus jedenaście.
Mam, mam perłę!
Gdzie jesteś?
Jestem na osiemset osiemdziesiąt dziewięć minus sto dwieście.
osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć minus sto dwieście.
No, minus sto dwieście, ja pier-. Istnieje taka liczba?
sto dwie... <laughs> Nie.
osiemset osiemdziesiąt dziewięć na minus sto dwieście.
Okej, widzowie, widzimy się jak Alek.
Co? Na minus sto dwieście. <laughs>
Widzimy się jak Alek przyjdzie.
Na minus tysiąc dwieście. Wydam jeszcze. Jest ładniejsze.
Widzowie, Alek przyszedł. Yy, kurde, wyłączę te sekundy. Idziemy do przodu.
Gdzie moje psy?
O, jest tu jeden. Gdzie jest mały? Gdzie mały?
No to jest małe.
A gdzie jest duży?
No są już dorosłe.
Nie, <laughs> jeden jest mój typie.
Patrz, tu jest mój. Ty, co, mały już jest dorosły.
Ej, to który to mama, a który?
Mój to mój, nie wiem.
Ej, bo jeden jest... <laughs>
A jeszcze, chodź ciągle tam do przodu, chodź do przodu.
Okej.
A jeszcze buconator. Wysoko tak, by kawał miejscy.
Ej, bo jestem głodna, pamiętasz?
A, to musisz najpierw mnie dogonić. Więc przestań gadać o jakimś gadaniu.
Ej, to by było bez... To byłoby... Idź za mną po prostu.
No. Masz rację, idź za mną. Uciekliśmy z wyspy, tajemniczej wyspy.
Noc jest, jeszcze pada, go... Ej, przecież zapomnieliśmy, że mamy łóżka, typie.
A.
<laughs> Ja się kładę.
A więc położyliśmy się spać po krótkiej nocy.
Dawaj, śpi. O, usnąłeś. No i dalej pada jakby... O.
Nie pada już dawno. Miotełko, za tobą jestem. Masz tutaj arbuzy. Nie narzekaj.
Masz arbuzy?
Arbuzy to mam miliard. Patrz, co mam w ręce. Patrz. Patrz.
Ender perła!
Psy zabiły Endermana, a ja bym sam nie dał rady.
No serio?
<laughs> Tak. Patrz.
Dobra, chodź, idziemy.
A masz rację, na górę będzie łatwiej.
Na co ty chciałeś górę ominąć?
<laughs> Tak.
<laughs>
Już jestem.
Ja nie umiem się spiąć.
Nareszcie buconator.
Nie umiem się spiąć.
<laughs> Mówię o tobie.
Czuję się, jakbym robiła osiemdziesiątkę trochę.
Backroomsy. Buconatorze. Yeti Antkowski.
Głód mi przemija.
A to jac.
Ale mówię, że przemija mi.
Tak?
<laughs> Ja też nie wiem.
Wioska jest na górze.
Co?
A moje psy czarne poszły.
Co jest na górze?
Wioska.
No serio?
Nie.
Wiedziałam, że powiesz, że nie.
Jak to? Nie myślałeś, że cię skłamię? Nie jednego ją.
Jest moja papuga nawet. Kurde. No dalej las.
Ale ja nie, ja poszłem na prawo. O siema. Buconatorze.
Nie nazywaj mnie tak.
Buconatorze.
Schodzimy z góry, czy się dalej? Schodzimy z góry. Może tu być wioska. Ja skaczę do rzeczki. Ja pierw prawie nie trafiłem do rzeczki. Zuza.
Ale rzeczka nie jest mała.
<laughs> Ale ja trafiłem, ale ja ledwo. No i teraz nie trafiłem. <laughs>
Ja ciągle trafiam.
To była wioska?
Chodź w lewo.
Wioska!
Jest? Nie, trolujesz pewnie.
Wioska!
Nie!
A, wioska!
Widzowie, znaleźliśmy wioskę.
Drzewowice!
Co?
To są drzewowice. <laughs>
Co jest? Co jest? Pokaż.
Zaczekaj, patrz, pokaż widzom.
O, czekaj, bo jabłko wziąłem.
Ja pier, pokaż.
Ja biorę miecza. Nie, jednak kilo chcę.
No to wiesz kilo.
Nie, jednak miecza, miecza, miecza.
<laughs>
Bo ja się bronić nie umiem. Yy, chlebek.
Mogę wziąć twój łuk? Mam dziewięć strzałów.
Mhm.
Jest.
Odkładam niepotrzebne mi rzeczy. Ale mogę wziąć sobie żarcie?
No.
I trzy złota?
O. Dobra, bo ja tak... Patrz na mój kilof. Z mendingiem.
Okej. Ja mam sikierkę.
Dobra.
Ym.
Ale to sobie...
Widzowie, jestem szczęśliwa.
Ja też. Dobra, ja mieszkam...
Czekaj! Ale przecież mieliśmy sobie zrobić domy. Mamy surowce.
No ja chyba sobie...
Ja chyba sobie zrobię domek.
Ojej, już to będzie buca na to robiło. To, to są drzewowice.
Ja sobie zrobię w skale dom.
Drzewowice.
Ale, a mogę sobie zrobić dom w skale?
No, gdzie chcesz możesz. Drzewowice. No to... Widzowie, w następnym odcinku budujemy nasze domki.
Ach, ja już rozpoczęłam. I, ale ja tylko rozpocznę, że tu ma być moje wejście i żeby nikt mi tego nie zajął, okej?
Okej, no to my, widzowie.
Ta skała ma nikt mi jej nie zająć. Tam jest kot! Tam był kot! Alika podzieli się ze mną.
Ale teraz sobie mały domek zbudujmy.
Ale ja sobie później złapię kota. Młody.
Ale może teraz sobie mały domek zbudujmy, nie?
Biorę sobie siano później. Nie, na razie nie.
No to dobra, widzowie.
Jutro na odcinek.
No, no to nie, ale teraz, no tak. No to widzowie, mi też.
Ale mi się nie chce czekać.
No to widzowie, to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Pa, pa.
Ja, ja jeszcze, ja jeszcze nie kończę. Ja jeszcze biorę emeraldziki.
Ja sobie chyba będę, chodź, zbierzmy sianko na razie. Ja już nie nagrywam.
Ja dalej nagrywam.
Ja sobie sianko zbiorę.
Okej, mam, y, biorę se, y, biorę, biorę.
Ale jestem szczęśliwa. Myślałam, że znowu mnie trolujesz.
Czemu?
Dlatego, bo ty zawsze mnie trolujesz.
No to dobra, no to ja, ja, mój, czekaj, muszę zobaczyć, jak się robi beton.
Y, tu nic nie ma. Kurczę, y, tutaj jest cave.
Mm.
W skale jest cave. A to się z cave'a zrobi, bo nie jest jakiś wielki.
Jak się robi beton? Minecraft.
Wchodzę do cave'a. Nie, jednak cave jest wielki. Jednak robię sobie zwykły domek.
Ja zrobię sobie wyższego.
Ja sobie robię zwykły domek. O kurde, o, mam już żarcie jednak. Zdrowe jabłuszka sobie zjem. Okej. Ja wezmę sobie jedno, zjem jeszcze. Okej. To teraz tak. Ja sobie ogarnę miejsce na domek. Nie wiem, czy zrobić w tej skale. Chyba zrobię i w tej skale. Więc na razie żadnych skał nie używaj, okej, Alek?
Czekaj. Patrzę, jak zbuduję.
Ale ta jest moja jednak skała, bo w tamtej był cave.
Okej.
Okej, widzowie, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się
My sobie zbudujemy na razie małe domki. Poza odcinkiem.
jutro. Pa, pa.